Witamy, witamy.
Hej.
Dziś kolejny piękny dzionek. Wykorzystujemy każdą okazję, żeby wyskoczyć na kopanie. Kolejne pole o słabej ziemi. E, ugorek praktycznie od dwóch lat nie obsiewany. Z tego, co właścicielka powiedziała. Także piaseczek. Mam y, chrapkę na ładne prusaczki, może jakieś sreberko.
Już ty już nie wywołuj wilka z lasu, bo nic nie wykopiesz.
Dobra. Nic więcej nie mówię. Do pierwszego fajnego. Usmażymy się dzisiaj. Zapomniałem czapki.
No ja na pewno.
Zapomniałem czapki.
Ja miałam, myślałam, że jedziemy...
Ty masz, ty masz ładnie wyglądać, możesz się smażyć.
Ja myślałam, że jedziemy do tego, do lasu, więc ubrałam długi rękaw, a tu masz. To ja się na pewno ugotuję.
Jesz, jeszcze czarny.
Jeszcze czarny, fajnie będzie.
Do pierwszego fajnego. Jak to Ola zdążyła zauważyć, tu nie ma sygnałów. Dosłownie wykopałem dwa złomki i teraz mamy resztkę pokrętu z lampy naftowej. Się młody będzie cieszył. Oil Brenner. Mechanizm knota. O, a jednak jest sygnał. Witamy, witamy. Kolejny, kolejny ugorek, paseczek między domami. Nie, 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 nie uprawiany, także jest szansa pochodzić. No to ja zaczynam od Mausera. No dosyć fajna ziemia, zobaczymy. Nie powiem, że jest piaskowa, ale nie jest zła. Znalazłem dynię ozdobną. Nie wiem, czy się nadaje na nasionka, czy nie. Później zapytam Oli. A tutaj, moi mili, mamy ładnie zdobną blaszkę. Zakończenie jakiegoś paska albo coś. Ciekawy temat. Swoje lata ma.
Nic, lecimy dalej. Ola ucieka dalej, bo tutaj Wi-Fi daje po uszach. Wykopałem kilka śmieciuchów i dosłownie kilka metrów dalej mamy kolejną część. Nie wiem, czy to jakaś bransoletka może nie była. A może była. Czekajcie, wytrę. Bardzo ładne. Poskładamy całość, nie? Witamy, witamy.
Au, au!
Hał, hał. Po raz trzeci gonimy tam w zagrodę. Jak widzicie, jest połowa pola nie jest zasiana, będzie kukurydza. Zadzwoniliśmy do Sebastiana, nie ma problemu. Byliśmy tutaj tylko raz, było bardzo mokro, topiliśmy się wtedy.
Ale byliśmy tylko na tej pierwszej połowie, mi się wydaje wtedy, bo ta druga była zasiana.
A, bo, a tak, druga była zasiana, tak.
A teraz jest na odwrót. Teraz ta jest zasiana, a ta nie jest.
Także dzisiaj walimy kilometry, no ale cóż, po prostu taki czas.
Nie ma gdzie szukać po prostu.
Wygrałem konkurs na pierwszą monetę. Alka już zła. A nie. A tak. czterdziesty dziewiąty. pięć groszy, pozdrowionka. Pani Janinko, panie Antoni. Jak zawsze. Lecę dalej. Piękne słoneczko, takie za chmurami. Od czasu do czasu przypietrzę po karku.
No cóż, dzisiaj już trochę żeśmy przejeździli, przeszukali miejsc, żeby gdzieś połazić. Sławek już meldował, że miał monetkę. Także ja teraz też mam monetkę, ale powiem wam, totalny zajazd. No ale jest. Biedna, bo biedna. Ale jest fenolek Adolfowy. Także nie, nie będę, muszę pomarudzić trochę, to może coś zacznie wychodzić, nie? Jest jeden fenik. Proszę.
Cesarstwo. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty.
Kurde bale. A zostawiłem szpadel. Zostawiłem szpadel, bo nie mam trzeciej ręki. A wykopiemy ręką. Kukułeczka kuka. Patrzcie, jak głęboko. Ja chciałem ręką kopać. Hm. Może kiedyś i była groszówka z P R L. Ale nic nie widać. Ajajaj. To tam? Złoto Weimaru. Dyszka. Mennica A. Ale zajazd. Lecimy zobaczyć, co tam Ola miała.
No to lecimy dalej, słuchajcie. Mamy kolejny fancik i to jest chyba kolejna monetka, kolejna krągłość. Czyżby kolejny fenolek? Zaraz zobaczymy tutaj. O, o. Tym razem to będzie większy nominał. Dziesiątka. Czekajcie, troszeczkę wyczyszczę. W całkiem fajnym stanie nawet. Tysiąc, nawet datę, słuchajcie, widać. Także, także, także stan całkiem, całkiem cesarstwo. tysiąc dziewięćset siedemnaście z tego, co tutaj widzę. No, także nie jest źle. Dwie monetki są, także można zaliczyć dzień za udany. Trochę śmieci, dwie monetki i lecimy dalej.
No i będzie strzał dzisiejszego ciężkiego wypadu. Jest żołnierzyk. Żołnierzyk, kurczę, ołowiany.
Chyba prusak. Z tego co widzę po hełmie.
Sławek, co wykopałeś?
Żołnierzyka. Ołowianego srebra.
Z ołowionego srebra, słyszeliście?
Mam szczoteczkę.
I co się chwalisz?
Ale ładny.
A ja mam, słuchajcie, guziczka z koroną, prusaczek pewnie. Zaraz zobaczymy, bo jeszcze go nie wyczyściłam, więc na razie wygląda tak. Ale czy on będzie wyglądał ładniej po wyczyszczeniu? To Wam nie powiem. Zaraz zobaczymy. Na pewno nie ma uszka, ale zajechany. Masakra. Ktoś mi kiedyś napisał w komentarzu, że mam ładne paznokcie, długie akurat do kopania. No tak. No niestety.
Ola wam właśnie pokazuje, nagrywa wam swojego guziczka, a ja wyczyściłem. Patrzcie, żołnierzyk naprawdę w mega stanie. Wąsy normalnie widać. No forma, forma odlewnicza naprawdę w mega stanie musiała być. Skoro tak szczegóły wszystko widać, oko, nos, usta. No mega. Podstawkę zrobić byle czego i może stać. I się ładnie prezentować. Super. Dobra, lecimy do Oli.
A powiem Wam, że po wyczyszczeniu, zaraz Wam go pokażę, jest,
Podstawkę zrobić byle czego i może stać.
jest, jest i nawet, słuchajcie, uszko.
I się ładnie prezentować.
Tak było w piachu, że nie było widać, że ono jest.
Lecimy do Oli.
O proszę.
Lecimy do Oli zobaczyć guziczek.
Prusaczek z koroną. Ładny. No te moje paznokcie są akurat do kopania, są ładne i do kopania, także wiecie.
Nie chwal pazurami.
No ktoś ostatnio napisał w komentarzu, że mam paznokcie akurat do kopania, długie i ładne. No to pokazuję, że mam długie i ładne i można nimi kopać i daję radę.
Sam raz do rycia.
W sam raz do rycia, także. Także dobra.
No i z płytkiego dołka mamy znowu fenolka. Ale patrzcie, bo jak ja dobrze widzę, to jest siedemdziesiąty chyba trzeci, no chyba że piąty. Z tego co wiem, to siedemdziesiąty trzeci jest bardzo rzadki, bo to jest pierwszy rocznik bicia i chyba bardzo krótko je bili. No jeżeli jest piąty, to też, też jest rzadki. Najczęściej wychodzi siedemdziesiąty czwarty, tego było dużo.
Fajnie. No, moneta w stanie słabym. No, ale fajnie, że taki rzadki rocznik wyszedł. Relaksik. Dobra, lecimy dalej.
E, słuchajcie, można i znaleźć fanty na oko. Nie kopiąc, patrzcie. Złotówka najprawdopodobniej z P R L u, ale nie trzeba kopać, patrzcie. O, pich, pich i jest. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem pozdrawiamy, ale nie będzie. Tak myślałam, że to będzie z jagodami. Dwójeczka z jagodami. Widzicie? A już myślałam, że to jest złotówka. No to jest dwa złote z jagodami. I oczywiście pozdrawiamy pięćdziesiąty ósmy. Także są i fanty na wierzchu. Ale nic ciekawego.
Nic ciekawego.
No takie chyba D.
Mhm. Napiszemy, napiszemy reklamację do Sebastiana. <laughs>
To chyba jest D. D?
No to jakaś kawałek starej klamerki aluminiowej.
O, mówiłam, że nic ciekawego. Przecież dwie.
Monetki są? Dwie. Ja mam chyba cztery. A ja pozdrawię Bartka z kanału Alfa Beta. Bartek, pozdro. Nie będę mówił twojego hasła. <laughs> No.
Ja mam kolejną monetkę.
A to idę nagram od razu.
Ale też zajechana. Tak, cesarstwo.
Cesarstwo.
No, jedyneczka.
Dwójka.
Dwójka?
Dwójka.
Tak, ale tak.
Jedynka jest mniejsza.
No tak, ale poczek zajechana. Trzeba trochę przeczyścić, może było coś widać.
tysiąc dziewięćset dziewiąty.
O, widzisz, nawet datę widać. Dziesiątkę mam w sumie ładną.
Ja tylko kopnął. <laughs> Patrzcie, jak wyskoczyła. Tu jest dyszka, ale ładniejsza niż Oli, bo z alubrązu. O, równo tysiąc dziewięćsetny rok. Tak jak mówiłem, było tutaj wtedy mokro. No, patynka piękna, ale niestety wszystko odpada. sto dwadzieścia pięć lat ma monetka.
Co tam?
Następna moneta na wierzchu.
Jaka?
Właśnie nie wiem.
Złota?
Co?
Złota?
Nie, złota ona nie jest, raczej to jest jakiś fenol, no ale... No i słuchajcie, mamy kolejną monetkę. Bez kopania, na oko, że tak powiem. Może na wykrywacz prędzej niż na oko, no ale dobra. Ale jest. Zaraz zobaczymy, co to jest.
A ja mam znowu głęboko.
Albo to jest P R L-ka. Tak, Weimar tysiąc dziewięćset i dwójkę widzę. I trzeciej nie widzę. <laughs>
Chyba szósta albo siódma monetka u mnie. Jest to dwadzieścia groszy, sześćdziesiąty pierwszy. Pozdrowionka. No i co? Będziemy powoli kończyć. Jeszcze kawałek został pola. <clears throat> Zygzakiem go zrobimy. I fajra na dziś. Nie wiem ile jesteśmy. pięć sześć godzin w terenie. Aż ledwo na nogach stoję.
No i słuchajcie, lecimy, lecimy. Widzicie, szczoteczkę wyciągłam, to znaczy, że coś czyściłam. Bo nie wiedziałam, czy coś tam jest, czy tam też nie ma, ale już mam fancik wyczyszczony. O, patrzcie. Guziczek kolejny. Tam był prusaczek. Tutaj chyba to jest cesarstwo i chyba jest to guziczek urzędniczy. Nie wiem dokładnie. Jeżeli ktoś wie, no to może w komentarzu mi tam napisać. Dokładnie. Ale ciekawy fancik. Fajny. Drugi guziczek. Kilka monetek, także powiem Wam, nie jest źle. No i mamy pięć groszy z P R L u. No, praktycznie na fajrant. Jeszcze kawałek mamy, zobaczymy, może coś jeszcze wyjdzie, co?
Lepsze to niż ołów.
No lepsze to niż ołów, no. O, pięć groszy, zaraz zobaczymy rocznik. Czekaj, troszeczkę go przeczyszczę. Ją troszeczkę przeczyszczę. Już dzisiaj pozdrawialiśmy, jakieś takie szczęście. Mam dwa P R L-ki i obydwa są z pięćdziesiątego ósmego, także pozdrawiamy <laughs> jeszcze raz pięćdziesiąty ósmy. I lecimy, lecimy dalej.
Chodź, chodź, bo cię zamknę. Dawaj, dawaj.
Przez płot przejdę.
Nie przejdziesz.
No, tak gdzieś tam sarenki muszą którędyś przełazić, bo ślady były, więc znajdę dziurę.
Ale masz słuchawek, brudne ucho. Koło, koło ucha. Nie za wygodnie pani? Oj, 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 oj. Patrzcie. Patrzcie i podziwiajcie. Śmieci, śmieciory. To mnie zastanawiało, co to jest. Z piętnastego roku. Jakaś szczepionka? Chyba tak. Tutaj widać jakby jakiś tłoczek taki.
Pójdzie do śmieci. Tu taki złomek. Pewnie jakiś zaczep albo coś. Trochę miedziuchy, trochę mosiądzu. Kolorki wpadły. Także dzisiejsza eskapada była taka, więcej jeżdżenia i ten. No, trzy działeczki. Ci, trzy działeczki. No tutaj warto jeszcze przyjechać. Może jakieś sreberko jeszcze wyjdzie. W miarę czysto tutaj jest. Tutaj najmniej śmieci. U Sebastiana najmniej śmieci wyszło. No.
Także lecimy do domu na kawkę.
Zmęczenie, ale, ale pokopane. I było fajnie.
Także lecimy, pa.
No. Trzymajcie się. Do następnego.